Oddawaj torebkę.
Przestań! Co ty robisz?
Oddawaj torebkę.
O, jaki przystojniak.
Co ty gadasz? Oddawaj torebkę.
Przestań, weź mnie.
Weź, co ty w ogóle do mnie mówisz?
Co ty będziesz z tym robił? Weź mnie.
I tak szczerze, po, i teraz, i teraz jakby chcieli fajnego TikToka, to by było cięcie i potem tylko jakby ona od tyłu był taki taki. I milion wyświetleń. A oni kurwa będą, o weź mnie, weź mnie. Lecz się?
Byłem na wojnie.
Ale dlaczego mam się leczyć?
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Dlaczego kobiety są głupie? No a kto normalny bierze k***a do gęby?
Najlepsze jest to, że jakbym powiedział, że ktoś mu gałę zrobił, to bym mu nie uwierzył. Iwona napisała brak słów jak coś.
Nie, na razie nie. Może potem. A zresztą.
Na przebo mnie zabił!
Zabić.
Przebieg. O! Leży i Michu. Czego p*** wydzierasz, jak zabiłem?
Słuchajcie, zapiszcie sobie rzeczy, które na pewno pojawią się na sprawdzianie. Mhm. Data pierwszej wojny światowej, data chrztu Polski i w którym roku wybuchła bitwa pod Grunwaldem.
Proszę bardzo, powodzenia.
Dobra, dziękuję. Co to za pytania są? Kto by pociągnął Drycika w trzydziestym piątym? Kto wygrałby tralalero tralala? Stary! Jak to po chińsku jest napisane w ogóle? Gdzie są pytania, co mówi pan, że będą?
Pierwsze. Kim był Bonapertol?
Ale nie było czegoś takiego.
Było, widzisz, k***a, kłamie.
No widzę właśnie, się z mordy śmierdzi kawą!
Posłuchaj, obraź mnie jeszcze, obraź mnie.
Owczarek niemiecki to pies dla ludzi, którzy myślą, że mają Rambo na czterech łapach, a tak naprawdę przygarnęli je czołg z defektem fabrycznym. Myślałeś, że bierzesz lojalnego, mądrego psa? Nie k***a mać, wziąłeś czterdzieści kilo żywego burdelu na czterech łapach, który będzie ci demolował życie, bo ma k***a misję zniszczyć wszystko, co kochasz.
Ja bym go chciał.
Zapomnij o spokojnym spacerze. Ten skur... ciągnie jak jebany pociąg towarowy, bo musi dotrzeć wszędzie pierwszy. Pies sąsiada? A tak. Krzak się poruszył? A tak. Wiatr zawiał? A tak. Zresztą k***a, bohater jebany. Możesz mieć rękę ze stali, ale i tak po roku z tym jebanym koniem będziesz wyglądał jak kulturysta po cyklu, bo on nigdy nie przestaje zapierdalać. A ta ich obsesja na punkcie piłki? Możesz mu rzucić piłkę raz i chuj, koniec życia. Będzie na ciebie patrzył, jakbyś był mu winien dług życia. Nie interesuje go twój ból, twoje zmęczenie, twoja jebana egzystencja. Ty rzucaj, bo jak nie rzucisz, to się zacznie terror.
Ja chcę takiego psa.
I przestań pierdolić, że to pies obronny. Tak, k***a, jasne. Obroni cię przed własnym cieniem. Wyje do drzwi, jakby za nimi stał demon, a jak ktoś faktycznie wejdzie do domu, to nagle on jest wielkim przyjacielem ludzi.
Ale nie. Na co dzień musi odpalać sceny z pitbulla o trzeciej w nocy, bo kot przeleciał mu przed oknem. I te jebane odgłosy, wycie, szczekanie, warczenie, pierdolenie. O drugiej w nocy, o czwartej nad ranem, ty już śpisz w hałasie wojennym, bo ten pies nie ma opcji trybu cichego. Podsumowanie? Masz owczarka? To nie masz życia. Masz terrorystę, który cię wykończy, a na końcu spojrzy na ciebie z tym swoim jeb... kocham cię wzrokiem i ty, frajerze, mu znowu uwierzysz.
Nie uwierzę, że to nie ja i prawdziwy Nitro rozwaliłby się na latarni. Dobrze, że ma włączone dwadzieścia systemów, które go ratują. No właśnie, że k***a, żeby to zrobić, trzeba je rozłączyć. Też robią takie auta, którymi tacy goście mogą się dowartościować, bo gdyby nie to, to nie wiem. Też mi wyczyn autem czterysta plus K M. Lepiej robią to typy z M cztery trzy B jeden sześć pod maską, to nie hejt, ale fakty. Niech lepiej pokaże, jak mu manualem wychodzi. P O V, kiedy lekko strzelisz ze sprzęgła w swoim E trzy sześć jeden sześć <laughs> i. Jezu, jaki jestem zajebisty, stary.
I po to se te dzi biorą takich właśnie kondonów, nie? Ta se wzięła dziewczynkę, ta też se wzięła p*** dziewczynkę, żeby się k***a nimi bawić, żeby zdradzać swoją k***a rządzącą dzi napełniać i wykorzystywać k***a. P***ole k***a świnie polskie k***a je...
No, tak, tak. A wiecie, że Pietruszka to aparatczyk, nie?
To jest Palpatine, widzowie.
To jest taka dziewczyna, która mogłaby złamać serce Graczolowi.
Czyli jest nieletnia.
Nie, czyli ma czarne włosy i metr pięćdziesiąt.
A.
<laughs> O.
Jeżeli myślałeś, że kultowy rzut karny Zazy to najdłużej wykonywana jedenastka w historii, to jesteś w ogromnym błędzie. Przeciętny rzut karny wygląda mniej więcej tak. Jedno podejście, strzał i koniec. Niektórzy mają swój powtarzalny sposób na wykorzystanie jedenastki, czasem bywa to ciekawe, a czasem nieco komiczne. W meczu szkół średnich pomiędzy Ryutsu Kenzai Ogashi a Kindai Wakayama pewien piłkarz postanowił pobić rekord na najdłużej wykonywany karny w historii. Strzelający najpierw po prostu stał kilka sekund, a później zaczął zbliżać się do piłki w zawrotnym tempie, a następnie strzelił bramkę, równocześnie zapisując się w historii. I rzut karny zajął mu trzydzieści sekund.
Czy kiedykolwiek myślałeś, że możesz pokonać przeciętnego gracza N B A jeden na jednego? Cóż, Brian Scalabrine, najniżej oceniany gracz N B A dwa K w historii, miał internetowych trolli i fanów, którzy twierdzili, że mogą go pokonać. Poza sezonem Scalabrine grał w lokalnych siłowniach w Bostonie, a ludzie często wyzywali go na podstawie jego wyglądu i rzucali mu wyzwania do meczów jeden na jeden. W dwa tysiące trzynastym roku Scalabrine poddał to próbie. Stworzył The Scallenge, dając czterem osobom szansę na pokonanie go w pojedynku jeden na jednego. Celem było ogranie najlepszych amatorskich graczy w regionie, aby udowodnić, że hejterzy się mylą. Spośród setek zgłoszeń wybrano czterech najlepszych graczy. Nie tylko zmiażdżył wszystkich czterech, tracąc łącznie tylko sześć punktów, ale także pokonał drużynę złożoną z trzech graczy. Mimo to Scalabrine nadal był wyzywany. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kolejny hejter rzucił mu wyzwanie. Scalabrine wygrał jedenaście do zera, a później krzyknął: Jestem bliżej do LeBrona niż ty do mnie. N B A jeden na jednego.
No, to też jest prawda.
Praktycznie nikt, kto widzi GeoGuessera w jedną dziesiątą sekundy za pierwszym razem, wierzy, że to prawda. Przez to wiele osób myśli, że moje filmy czy Rainbolta są ustawione. Dlatego dzisiaj chciałbym zagrać kilka rund w jedną dziesiątą sekundy i wytłumaczyć dokładnie, co widzę i co myślę. Okej, było widać francuski słupek, bardzo sucho, jakieś dziwne krzaki po obu stronach drogi, więc z takim wyglądem może być tylko Senegal. Senegal jako była kolonia używa francuskich oznaczeń drogi, słupków, więc powinien być po prostu Senegal. Nice. Zobaczmy dalej. Okej, tutaj było widać czerwony dom, było widać jakieś murki po obu stronach drogi, wydaje mi się, była droga żwirowa, więc powinna być Szwecja i generalnie murki z kamienia są w południowej Szwecji, więc spróbowałbym gdzieś, może gdzieś tutaj. Nie najgorzej. Trzecia runda. Okej, tutaj było widać, byliśmy na wyspie, było widać wodę, było widać charakterystyczną architekturę dla Wysp Owczych, wydaje mi się. Więc powinny być po prostu Wyspy Owcze. Nice.
Jaka jest ulubiona żydowska gra komputerowa? G T A. Jaka
O kurwa! Ej, what, what the... Co jest kurwa? Co kurwa, co?
To hit, to kit do twojego samochodu.
To hit. Ten dressing odświeży twoje plastiki oraz pięknie pachnie. To kit. Tłusty i lepki, idealny do przyciągania kurzu. To hit. Szybki i prosty wosk na mokro. To kit. Efekt tylko na chwilę. Zaobserwuj, bo ci się to przyda.
To hit.
Nie ma! Nie ma! Nie ma białego!
Dzień dobry. Jaki rodzaj inwalidztwa pan reprezentuje?
Gościu, ty pączka jadę, cukier spadł, że się czepiasz.
Nakładam na pana mandat.
Ty wiesz, to jest mój ojciec.
Jak matka panu nie powiedziała, to ja nie pomogę.
Krawężniku, zajmij się poważnymi sprawami.
O ważnych spraw to jest W jedenaście, od takich frajerów jak ty, krawężnik jak ja.
Jobany!
Kurwa!
Stój! trzysta dziewięćdziesiąt dwa zero zero, potrzebuję wsparcia i karetkę na stacji przy Kruczkowskiej dwanaście. Ranny policjant! Szybko! Przypinaj się do słupa, szybko! Dawaj, mocniej, kurwa!
Proszę panu.
P***e klony, ilu was tu jest?
Pan posłucha, nie denerwuje.
Posrało cię? Wbiłeś mi nóż, kurwa, nie wiem, który już.
Dla mnie szklanka zawsze do połowy pełna, dla żeń pusta. Aleks jestem.
No bardzo mi kurwa miło, Daniel. Dzień dobry.
To bardzo mi kurwa miło.
Synku.
Jesteś kiepszczakiem.
A ja nie lubię kiepszczaków.
Especially when you're with a good rider. <laughs> All right, say less. Get on over here, put your feet on that, and just don't touch, don't touch this.
<laughs> I will not touch it, I will not.
Okay? Do not touch this. Okay. Oh, oh my God.
А ну сейчас, секунду. Так. Походу лонг чисто, пацаны.
Ha! New tree.
Top, meu patrão. Chama na alta. Caralho.
Kurwa, to trzeba jaja to tak trzymać.
Can't believe you put that in there. All right, so you're gonna tie it with a tap in? Oh my God! Hey, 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 hey!
Ale sobie przygrzeję. Wiesz, w moich czasach to się pali, a k***a, jakieś gówno, nie? Ale dobra, nie będzie. Przypierdolę grubo. Kurwa. Nie leci nic. Ale dobre, trzeba jeszcze raz. To jest dobre. Kurwa. Naga to nie działa, nie leci dym. Kurwa. Ale mi wjechało. I mordko mam dziwne schizy. Ja już będę...
Ja, ja mam kolegę, który z epetami z T H C kurwa lata po całym świecie. Debil jebany. Czekam go, aż go pierdolą w jakiejś Tajlandii kurwa i, i dostanie.
Hello, my friend!
Siema, co tam?
How are you today? You alright?
<laughs> Git, git.
Kurwa, kiedy coś gramy, byku?
A nie wiem, no na razie mam treningi, wiesz?
Jakie kurwa treningi, chłopie?
No C S a, no przecież nie, nie na siłce.
No ale to będziesz kurwa cały czas siedział i trenował, chłopie. Trzeba się też trochę rozerwać, coś pograć, coś się pośmiać, chłopie.
No pograłbym, pograłbym, no ale na pewno nie, no dzisiaj ciężko, no mam trening i tak dalej.
No to dzisiaj nie, no to dzisiaj nie, no ale tam w któryś dzień, kurwa, powiedz tam y, do Taza, że kurwa robisz trening z Szelim, chłopie, i że od, odpuści ci.
Dobra, dobra, może za, zapytam się go.
No.
Chyba że za Olka chcesz z nami trening zagrać, to się za Hadesa wezmę, co myślisz?
O, to dawaj, a da się tak?
Dalibyśmy to radę pewnie ogarnąć jakoś, nie?
No to dobra, to kurwa zapytaj się Taza i jak coś, to ja za Hadesa wejdę i zobaczymy, kurwa, który snajper lepszy, ja czy Hades.
Dobra, dobra.
Dobra? No i zajebiście.
Możemy tak zrobić. Ale myślisz, że jesteś lepszy od Olka, co?
No myślę, że kurwa porównywalnie, porównywalnie, nie?
No dobra, dobra. No to możemy to ogarnąć, nie?
<laughs> Nie? No to dobra, to zajebiście.
Bo, bo Olek to tam sobie herbatki robi i ten.
No ja wiem właśnie, kurwa, dlatego tak sobie pomyślałem, że jednak Shelly jest, kurwa, by tam wjechał na rejon.
To podtrzymujesz to, żebyś zatańczył z policją na ten, na filmiku do TikToka, w- na, run- na tych, na, na TikToku? Byś zatańczył z policją?
Jakbym był w miejscu publicznym i e, nie wiem, policjant w mundurze by podeszedł do mnie i powiedział, żebym zatańczył TikToka, kurwa, żebym e, zrobił z nim TikToka, tak?
Mhm.
No, czemu nie?
No to szacunek.
A co to takiego jest?
No nic, moim zdaniem.
To jest doje...
Moim zdaniem tak.
To jest dojebane.
Moim zdaniem tak. To podtrzymujesz to, że
Podeszedł.
Gdzie ryk głodnego jelenia. Oto kurwa, ale głodny był. <laughs> Jaka patologia? Proszę bardzo. Proszę, proszę. Torebeczkę wziąć?
Poproszę.
Proszę, myszeczko.
Dziękuję.
Drzwiczki zamknąć?
No oczywiście.
Kurwa, nie mam rąk. Ale dobra. W sumie. Panie przodem.
Jak zawsze.
Tak się kaszle. pięćdziesiąt piętnaście. Właśnie. Ty mordo, ale mam odlot przy tobie. Gdzie? Ty, odlot. Patrzcie, co robi. Yy, wariacie, jedzie, jedziemy, jedziemy do ciebie, jedziemy do ciebie. Do Wrocławia, tak? Odlot. Odlot, mamy, mamy odlot. Mamy odlot. Nie, nie, ja tam z nikim nie jadę, ja się go bronię przed atakami. Tak zawsze, całe życie.
Szymon, nie zawiodłem się na tobie, trzydzieści lat mam, od samego początku oglądam cię wariacie. Tak trzymaj zdrowy rozsądek na pierwszym miejscu. Eee, no dobra, to ja jutro też to nagram, tylko ja wybiorę Zandbergów i Biejatów. Mhm, tak.
Taka romantyczna relacja, rozumiem.
Jest... Nie, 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 ej, nie, właśnie nie. Mamy...
Ale to się nie oburzaj, to jest jakby...
Ja bym się nigdy nie oburzył rozmawiając z tobą, okej? Jesteś zbyt cool.
Stop.
Chyba, nie wiem, powinienem ci zabrać jeszcze więcej czasu.
Mam za jakieś pięć minut pociąg do Łodzi.
O wow, i mimo wszystko poświęcasz mi karpę, nocze.
Cieszę się chwilą. Karpę.
Co uważasz, jak wyglądam w tym czymś?
W tym czymś uważam, że...
Wolverine.
Szczególnie tak, ale fajnie by było, jakbyś tak...
Widzisz, jak wracam do żartów, żartów, jakich żartów? Do moich prawd?
To jest Samo, samo życie.
Summer, summer, summertime sadness.
Summer, <laughs> summertime sadness.
Co? Ruchajcie się czy coś. Mam chłopaka. A.
A ja nie mam, k***a. Zapraszam na fleta.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me?
<laughs> Tak było.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Moja mama zapisywała na paczce tutaj. Moja mama na paczce tutaj zapisywała ilość papierosów. No. Nie chciała oddać dwóch papierosów, to ty dziesięć euro z portfela brałem, żeby sobie kupić swoje. <laughs> Jeszcze na kolkę było, k***a, i na to, na tamto.